Ach, Frankenstein, czyli książka, która została wydana 1 stycznia 1818 roku, autorstwa Mary Shelley, która to pisała w wieku 19 lat. Co jest ciekawe, w okresie roku bez lata, który ją podobno zainspirował do napisania Frankensteina. Potem oczywiście, a 113 lat później, powstała pierwsza w historii adaptacja Frankensteina, która dziś jest kultowa z wielu względów. Ten czarno-biały obraz, ten sam wygląd Frankensteina naprawdę do dziś wzbudza, w sensie tak, jest kultowy. Więc widzowie, jeśli chcecie ze mną wejść w świat Frankensteina, to jeśli chcecie, zapalić sobie gorącą herbatkę i możemy zaczynać. To więc pierwsza adaptacja Frankensteina powstała w roku 1931, przynajmniej pierwsza znana. Przypominam, że kino nieme to jest okres pełen zagadek i kto wie, czy w międzyczasie powstało coś w stylu na przykład Nosferatu z Drakuli Hulala, jakoś tak się to nazywa ten Dracula. No bo kto wie, z drugiej strony, jak po prostu właśnie tylko Dracula Hulala, zapewne z powodu praw autorskich zaginął, do dziś na przykład jest tylko parę scen, to kto wie, czy też na przykład nie zaginęła jakaś historia, która jest autorstwa, w sensie na podstawie książki napisanej przez Mary Shelley. To więc nie wiem, czy można to uznać za pierwszą adaptację. Ja sam nie jestem tego pewien i niby można się temu kłaniać do, może tak, pierwszą udźwiękowioną adaptację Frankensteina, bo nie wiadomo, czy nie było jakiejś wcześniej, gdzie właśnie wygląd Frankensteina jest właśnie, ujmiemy to, kultowy, ale zresztą też, no ogólnie cały kształt tego miasteczka, które jest chyba właśnie z okresu, kiedy Mary Shelley powstawało, nie wiem, tego filmu nigdy nie oglądałem, ale poznaję te wiele kultowych lokacji, też to, że na przykład doktor wykopał ze swoim pomocnikiem z grobu zwłoki, tak, wolę jeszcze tego drugi raz nie wmawiać, no i też to potem tak się burzy, stworzył człowieka, ale on tak jakby się urodził na nowo, zresztą podczas seansu tego, kiedy bardzo kontrowersyjne były takie listy, bo wiecie, no kiedyś społeczeństwo nie było tak podzielone, jeśli chodzi o wiarę. No i nawet sam gościu grający Frankensteina będzie tutaj mieli napis jego imienia i nazwiska, być może też zdjęcie, może zdjęcie też. I sam wychodził w sensie, no nie będę was tutaj traktował jak dzieci, dobra, i po prostu mówił, że To tam jest tylko fikcja, coś w tym stylu, nie wiem, mówię, nie oglądałem tego filmu, ale kojarzę właśnie te kultowe lokacje, ten kultowy zresztą właśnie też kultowe zakończenie, gdzie po prostu pod sam koniec zwłoki uzwłokowiono, tak to może ujmę, chociaż kontynuacja to pokazuje, że bardziej można tutaj się kłaniać ku nowemu filmowi, to co nowy film pokazał. I na tym może zakończmy wątek tego oryginalnego Frankensteina i przejdźmy do tego, co chciał nam zrobić Guillermo del Toro. Z kolei Guillermo del Toro bardziej pokazał nam to z strony dramatu, że w ogóle sam film zaczyna się od tego, że gdzieś tam w rejonach, gdzie jest zorza polarna, ludzie, którzy po prostu, których statek ugrzązł na lodzie, znajdują człowieka, jest od tego krew, który, no, jak się później okazuje, jest tam Wiktorem Frankensteinem, bo tak, nie wiem, czy wiecie, Frankenstein to jest nazwisko doktora, który stworzył tą słynną kultową postać, a nie potwora, imię, nazwa, jak zwał, tak zwał. No i wtedy właśnie, tak jakby, no, jakby tam statku i on zaczyna nam opowiadać swoją historię i poznajemy przy okazji jego lata dzieciństwa, że jego ojciec był znanym chirurgiem, chyba najbardziej znanym tam w okolicy, tego nam dokładnie nie powiedziano. I po prostu właśnie jak ta matka umarła tego naszego głównego bohatera i on zaczął się właśnie interesować tym, że kurde, jakby tu ożywić człowieka, no. I tak przez lata zaczął się tym interesować, że nawet udało mu się tam na jednej z pierwszych scen, czyli wykładzie ożywić właśnie. I z kolei no, znaczy w sensie potem dostaje propozycję od osoby, która może właśnie współpracować, na początku odmawia, ale potem przyjmuje. I jak później właśnie się właśnie później się a, że właśnie później się okazuje, że ta osoba jak już potem powiedziała, że no to jest tylko tam do określonego czasu, nie jednak na stałe, w międzyczasie poznajemy tamtą właśnie no dziewczynę brata naszego głównego bohatera, przynajmniej w tej części historii, właśnie Wiktora Frankensteina. I okazuje się, że oni sami mają romans, wbrew temu, co wcześniej mówiła, że takie XD, no i właśnie potem Wiktor Frankenstein okazuje się, że no tą osobą coś tam robi, teoretycznie umiera, to było oczywiście przypadkiem i nagle parę godzin później się rodzi sam Frankenstein i okazuje się, że Wiktor postanowił raczej, no wiemy tak, Wiktor w tej wersji faktycznie nie jest za dobrym człowiekiem, bardziej pokazuje ta wersja, że to ludzie są potworami, a nie potwory są potworami, więc tak to może lepiej ujmę.
Zresztą cały film jest według mnie bardzo dobry. Fajnie, że idą bardziej w stronę właśnie tego dramatu i jak się też tą w drugiej połowie okazuje, że po prostu ten nasz Frankenstein przeżył tę pewną rzecz, która tam była, myślę, że tam śmiertelna i ja też tak myślałem za pierwszym razem, ten film obejrzałem dwa razy. No i właśnie tak jakby jeszcze w międzyczasie spotkał osobę, która jako druga, tak jakby no uznał go za przyjaciela i tak potem uznano, że to on coś zrobił z tą osobą. No, jeszcze w międzyczasie parę innych rzeczy się dzieje. A na ogół ten film naprawdę jest bardzo dobry. Czy lepszy od Guillermo del Toro Pinocchio? Tak szczerze nie wiem. Ale moja skromna opinia tego filmu to jest 242 na 250. I oczywiście z tego wszystkiego to ja chyba wolę ramen, ale jeśli mam być szczery, to chyba już bym wolał wcześniej, no, pójść do kina, zobaczyć, co jest nowego w repertuarze. Co ja mam powiedzieć? Do zobaczenia. Zapomnijcie subskrypcji i lajku.